Audioteka i Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie zapraszają na podcast Wszystko już było.
Wszystko już było. Wszystko, wszystko już było. Wszystko już było.
Wszystko już było to podcast o sztuce współczesnej i historiach, które dzięki niej odkrywamy. Do każdego odcinka zapraszamy osoby, których opowieści pozwolą nam spojrzeć na nowo na pracę z kolekcji MSN-u. Podcast tworzą Kuba Depczyński, Jagna Lewandowska, Monika Proba i ja, Zosia Płoska-Czartoryska.
Dobrze, to teraz sobie naczytam tylko. Życie w tym społeczeństwie w najlepszym razie zieje skrajną nudą, a społeczeństwo pod żadnym względem nie odpowiada na potrzeby kobiet, więc kobietom mającym zmysł obywatelski, odpowiedzialnym i śmiałym nie pozostaje nic innego, jak tylko obalić rząd, zlikwidować system monetarny, wdrożyć całkowitą automatyzację i zniszczyć płeć męską. A! Super! To jest Scam Manifesto, tak? Scam. Cudne.
Dziś porozmawiamy o filmie dedykowanym Valerie Solanas i Marylin Monroe, kobietom, które różniło pozornie wszystko. Pierwsza była bezkompromisową feministyczną pisarką, uznaną za niepoczytalną po zamachu na Andy'ego Warhola, a druga znaną na całym świecie gwiazdą filmu i ikoną popkultury. Po raz pierwszy ich nazwiska pojawiły się obok siebie w latach 70. w tytule utworu awangardowej amerykańskiej kompozytorki Pauline Oliveros. Wideo z kolekcji MSN, o którym rozmawiamy, jest współczesnym teledyskiem do tej kultowej kompozycji. Wideo nakręcone jest analogową kamerą w dawnym budynku NRD-owskiego radia w Berlinie. Śledzimy 6 performerek, które spacerują po korytarzach, a następnie wykonują tytułowy utwór. Muzyka, którą słyszycie w dzisiejszym odcinku, w większości pochodzi właśnie z tego filmu. Dla Valerie Solanas i Marylin Monroe w uznaniu ich desperacji. To pełny tytuł filmu w reżyserii berlińskiego duetu artystek Boudry i Lorenz, które znane są z tworzenia wielowarstwowych opowieści i odkrywania zapomnianych wątków sztuki wysokiej i popkultury. Kim tak naprawdę były Valerie Solanas i Marylin Monroe i na czym polegała ich tytułowa desperacja? Na te pytania odpowiemy w dzisiejszym odcinku razem z ikoną polskiego kina Katarzyną Figurą i znawczynią nowojorskiego undergroundu Joanną Krakowską. Nasza opowieść zaczyna się w latach 50. w tętniącym życiem Nowym Jorku.
Wszyscy przyjeżdżali wtedy do Nowego Jorku, wszyscy, którzy chcieli coś tworzyć, jakoś zaistnieć, a jednocześnie znaleźć jakąś wspólnotę, znaleźć jakichś podobnych do siebie.
Mówi Joanna Krakowska, autorka książki Odmieńcza rewolucja o nowojorskiej queerowej scenie artystycznej. Jedną z jej bohaterek jest właśnie Valerie Solanas.
To była Mekka. Nowy Jork był wtedy mekką ludzi chcących zmiany, zmiany społecznej, zmiany politycznej, zmiany kulturowej, zmiany w swoim życiu, którzy chcieli się wyrwać z takiego mieszczańskiego albo farmerskiego, albo jeszcze jakoś burżuazyjnego <laughs> środowiska.
Marilyn Monroe przyjechała do Nowego Jorku w połowie lat 50. Zerwała kontrakt z wytwórnią Fox Studios. Była sfrustrowana tym, że ciągle obsadzano ją w roli słodkiej blondynki i traktowano jak maszynkę do zarabiania pieniędzy. W Nowym Jorku chciała zdobyć niezależność i rozwijać się artystycznie, a przede wszystkim grać w teatrze. Zapisała się do legendarnej szkoły Actors Studio prowadzonej przez Lee Strasberga i jego żonę Paulę. O tym okresie opowiada głośny spektakl Persona Marilyn w reżyserii Krystiana Lupy, w którym jedną z głównych ról zagrała Katarzyna Figura.
W Persona Marilyn rzeczywiście główną bohaterką jest Marilyn Monroe i grają wspaniała Sandra Korzeniak. Ja zagrałam Paulę Strasberg, czyli taką przez chyba 7 czy 8 lat bardzo bliską osobę, uczestniczącą, <laughs> żyjącą wraz z Marilyn Monroe, nie wiem, żyjącą życiem Marilyn Monroe. Paula była żoną Lee Strasberga, który bardzo cenił Marilyn jako aktorkę, co myślę, że było niesamowitą rzeczą, że tylko oni, może jeszcze parę innych osób, rzeczywiście rozpoznawali ten jej niezwykły talent.
Marilyn Monroe wolny czas w Nowym Jorku spędzała na czytaniu książek, wizytach w muzeach i sesjach psychoanalizy. Związała się z dramaturgiem Arthurem Millerem, a jej najbliższym przyjacielem był Truman Capote. FBI objęło ją wtedy obserwacją z uwagi na lewicowy światopogląd i związki z komunizującą nowojorską inteligencją. W tym samym czasie druga z bohaterek tego odcinka, Valerie Solanas, studiowała psychologię na University of Maryland.
W związku z tym doświadczała dyskryminacji na przykład na swojej własnej uczelni i jakby poznawała te wszystkie mechanizmy, zetknęła się z nimi, czy stała się wręcz ofiarą tych rozmaitych mechanizmów wykluczających i dyskryminujących kobiety. Pisała o tym zresztą bardzo wcześnie, o takim osobliwym zjawisku, że na studiach kobiety są najlepsze, dostają wszystkie granty, dostają nagrody. No ich notowania są niesłychanie wysokie, ale później, kiedy przychodzi do obejmowania posad i etatów, to nagle znikają. Nagle te wszystkie już bardzo konkretne profity są udziałem wyłącznie mężczyzn, czy niemal wyłącznie.
Solanas postanowiła uciec z opresyjnego środowiska akademickiego. Chciała rozwijać karierę pisarską, spełniać się jako artystka, kobieta i lesbijka. W połowie lat 60. przeprowadziła się do Nowego Jorku, gdzie zamieszkała w słynnym Chelsea Hotel.
To było niesłychanie ważne, to było legendarne miejsce. My znamy Chelsea Hotel głównie z takiego muzycznego nurtu, ale mieszkało tam mnóstwo literatów, poetów, twórców filmowych czy aspirujących do tego, by się nimi stać. I właściciel Chelsea Hotel pozwalał im mieszkać często za darmo, czy nie płacić czynszu miesiącami z nadzieją na to, że zrobią kiedyś karierę i spłacą te długi.
W 1967 roku napisała tam swój najsłynniejszy tekst Scum Manifesto, którego fragment na początku przeczytała Katarzyna Figura.
Życie w tym społeczeństwie w najlepszym razie zieje skrajną nudą, a społeczeństwo pod żadnym względem nie odpowiada na potrzeby kobiet.
Scum Manifesto postulował świat bez mężczyzn. Scum Manifesto to tekst, który udowadnia niższość mężczyzn, niższość płci męskiej od genetycznej przez seksualną po społeczną. Ale postuluje też coś więcej. Postuluje całkowitą przebudowę społeczną, polegającą także na tym, żeby wraz z pozbyciem się mężczyzn pozbyć się także systemu pieniężnego, zlikwidować system monetarny i wyzwolić się z dyktatu pieniądza. Kiedy napisała chyba właśnie Scum Manifesto, to biegała po korytarzach Chelsea Hotel i rozdawała to tam spotkanym ludziom. Myślała, że to są właściwi odbiorcy, którzy podejdą ze zrozumieniem do tego. No i biegając po tych korytarzach i wręczając te maszynopisy, trafiła też na Artura Millera, wybitnego dramatopisarza amerykańskiego, który zgłosił zażalenie do władz, do właściciela hotelu, że tutaj biega jakaś, przepraszam, wariatka i rozdaje obsceniczne, obrzydliwe teksty.
W Nowym Jorku pisarka musiała radzić sobie nie tylko z niezrozumieniem swojej twórczości, ale też fatalną sytuacją finansową.
Nawet jeżeli mieszkała w Chelsea Hotel częściowo za darmo albo w pewnych okresach za darmo, no to jednak musiała z czegoś żyć. I żyła po pierwsze z prostytucji, po drugie we wczesnym okresie chyba także z jakichś drobnych kradzieży. Także miała taką praktykę, która jakby jest właśnie dla niej bardzo typowa i bardzo jej własna. Podchodziła do przechodniów na ulicy i pytała, czy chcą kupić od niej brzydkie słowo.
Odbywały się jakieś targowania, chyba za 15 centów, czy może za 25 centów sprzedawała to brzydkie słowo. No, kiedy dochodziło do tej transakcji, przechodzień się zaciekawiony, co ma mu do zaoferowania, się zgadzał i to mówiła, że tym brzydkim słowem jest słowo mężczyźni.
Wydawałoby się, że Solanas i Monroe dzieliło wszystko. Podobieństwo ich losów zwróciło jednak uwagę Pauline Oliveros, kompozytorki utworu, który zainspirował pracę wideo, o której mówimy. Oliveros była jedną z pionierek muzyki elektronicznej w Stanach, lesbijką i feministką. Tak jak Monroe i Solanas, tworzyła w męskim środowisku, gdzie spotykała się z dyskryminacją. W filmie performerki wiernie podążają za oryginalną partyturą utworu Oliveros. Z początku grają długie, improwizowane dźwięki, tak jakby każda z nich poszukiwała własnego głosu. Mniej więcej w połowie wykonania zaczynają słuchać i naśladować siebie nawzajem. Rozproszone, pojedyncze głosy powoli zaczynają się spotykać i nawiązywać dialog, łączyć w całość. Jak mówiła sama Oliveros, struktura utworu nawiązuje do energii ruchu feministycznego przełomu lat 60. i 70.
Krótko po jego opublikowaniu w 1968 roku Scum Manifesto Valerie Solanas trafił w moje ręce. Zaintrygowały mnie egalitarne, feministyczne postulaty przedstawione w manifestie. Postanowiłam włączyć je w strukturę utworu, nad którym pracowałam. Ruch kobiet zyskiwał coraz większą popularność, a ja miałam potrzebę, by wyrazić to, jak jego energia rezonuje ze mną. Marilyn Monroe i Valerie Solanas były zdesperowane, złapane w pułapkę nierówności. Monroe chciała uznania dla jej talentu aktorskiego, Solanas domagała się wsparcia dla swojej pracy twórczej. Umieściłam w tytule utworu nazwiska tych dwóch kobiet, by zwrócić uwagę na doświadczoną przez nie niesprawiedliwość i zadedykować im moją pracę.
Valerie Solanas w Nowym Jorku dużo pisała, nie odnosiła jednak większych sukcesów. W 1967 roku postanowiła zwrócić się do Andy'ego Warhola. Przekazała słynnemu artyście scenariusz swojej sztuki Up Your Ass, licząc na to, że będzie zainteresowany współpracą.
To był bardzo szczególny dramat, trochę pewnie biograficzny, autobiograficzny, trochę obyczajowy, na pewno bardzo drastyczny w szczegółach. No i Warhol to zlekceważył. Kiedy wróciła, żeby dowiedzieć się, jakie są efekty lektury i żeby odzyskać maszynopis, to Warhol albo nie był, albo nie miał czasu, albo nie był zainteresowany rozmową.
Mimo talentu i ciężkiej pracy ani Monroe, ani Solanas nie były w stanie przebić szklanego sufitu. Zdrowie psychiczne Marilyn pogarszało się z każdym miesiącem. Nadużywała leków i alkoholu. Trafiła do kliniki psychiatrycznej.
I to jak gdyby szamotanie się też motyla złapanego w jakąś siatkę, prawda, który nie może właśnie rozwinąć tych skrzydeł i być wolnym. I myślę, że to było ubezwłasnowolnienie. Kolejne osoby na niej tego dokonywały, ją osaczały. Włącznie z postacią, którą ja grałam w pewien sposób, prawda, Paula Strasberg. I przy całej miłości tego Lee Strasberga i Pauli Strasberg wobec niej, to też była jakaś opresja. Także na pewno była desperacja. Desperacja, na pewno chęć uwolnienia, chęć ucieczki, to zamykanie jej w szpitalu psychiatrycznym, przywiązywanie przykuwanie do łóżka, podawanie jej jakichś leków, to wciśnięcie jej w tryby, w maszyny Hollywood, prawda? I jak gdyby narzucenie jej tym, kim ona ma być. Myślę, że ona w dużym stopniu nie mogła być tym, kim była. Ona po prostu była wgnieciona. To jest jak gdyby przekreślenie w ogóle wolności. Myślę, że to jest to, że ona się nie poddawała, pomimo wsadzania jej w jakieś szuflady, obrzucenia tym stereotypem, obgównienia. I to, że ona właśnie z taką desperacją dalej żyła, myślę, że to zło musiało po prostu ją zabić.
Andy Warhol nigdy nie potraktował Valerie Solanas poważnie. Najpierw zgubił tekst jej sztuki, a w ramach rekompensaty zaproponował jej nieznaczącą rolę w jednym z jego filmów. Choć na początku Solanas była zadowolona ze współpracy, szybko zaczęła podejrzewać, że Warhol ją okłamuje i wykorzystuje. Że tak naprawdę nie zgubił scenariusza, tylko postanowił go ukraść i użyć do własnych celów.
I to chyba przeważyło czarę goryczy, że kiedy zorientowała się, a w każdym razie wyobraziła sobie tego, nie wiemy tego na pewno, jak to było, ale że Warhol w swoich filmach wykorzystuje zdania, frazy, które usłyszał od Valerie Solanas, nie podając oczywiście źródła pochodzenia tych cytatów.
Zdesperowana Solanas postanowiła wcielić idee przedstawione w Scam Manifesto w życie.
Znamy wszystkie szczegóły tego dnia, no bo objęło je śledztwo policyjne i wiemy, że Valerie Solanas rano najpierw udała się do swojej znajomej, u której przechowywała dwie bronie. Zaopatrzona w broń udała się do wydawcy Maurice'a Girodiasa. Nie zastała go w biurze i udała się razem z maszynopisem swojego dramatu do Actors Studio, żeby przekazać dramat Lee Strasbergowi z nadzieją, że zainteresuje go wystawienie tego dramatu na scenie.
Oczywiście mowa tu o tym samym Lee Strasbergu, który był mentorem Marilyn. Akurat nie było go na miejscu. Solanas zastała tylko aktorkę, która przyjęła od niej maszynopis i zatrzasnęła drzwi. Stamtąd Solanas udała się prosto do Factory, gdzie oddała 3 strzały do Andy'ego Warhola. Niedługo po tym dziennikarz nagrał krótką rozmowę z aresztowaną Solanas.
Why did this happen?
Because he's a piece of garbage.
What did he do to you?
Well, let's say, you know my organization is SCUM. You know, he wanted more than anything to control SCUM. Yeah, well, he wanted SCUM and we got it.
You know, he may die.
Good.
Do you mean that?
Yeah, I do.
Why do you hate him so much?
Because he's him.
Wydaje mi się, że w desperacji Valerie Solanas w jakimś sensie realizujemy własną fantazję, że ta wściekłość, którą dzieliła Valerie Solanas, jest także naszym udziałem, tylko jest bardzo silnie dyscyplinowana kulturowo, etycznie i w rozmaity sposób.
Po zamachu pisarka została uznana za niepoczytalną i miesiącami była przetrzymywana w klinikach psychiatrycznych. Ostatecznie została skazana na 3 lata więzienia. Po odbyciu wyroku żyła w nędzy, na ulicy, w przytułkach i domach opieki społecznej. Zmarła w wieku 52 lat na zapalenie płuc. Marilyn Monroe zmarła z przedawkowania leków nasennych w 1962 roku. Na jej pogrzebie Lee Strasberg powiedział, że opinia publiczna nigdy nie zobaczyła jej prawdziwej twarzy, wielkiej aktorki teatralnej.
See her as we did in many of the roles that foreshadowed what she would have become. Without a doubt, she would have been one of the really great actresses of the stage.
Mimo że od tamtych wydarzeń minęło ponad pół wieku, kolejne pokolenia kobiet toczą tę samą walkę. Podobnie jak Marilyn, Katarzyna Figura też musiała zmierzyć się z regułami panującymi w przemyśle filmowym, w którym dominował męski punkt widzenia. Przez pewien czas była kojarzona ze stereotypem Marilyn Wafelek z filmu Pociąg do Hollywood czy Gabrysi z Kilera.
Przed laty zagrałam w filmie Sławka Piwowarskiego Pociąg do Hollywood, gdzie bohaterka nosząca pseudonim Merlin, Mariolka Wafelek, Podróżuje, sprzedaje piwo w pociągach i marzy o tym, żeby być taką gwiazdą. Jest zakochana w Marilyn Monroe. Jest zakochana w Marilyn Monroe i marzy o tym, żeby być taką gwiazdą, jak była Marilyn Monroe, żeby wszyscy ją kochali. Do pewnego momentu grałam jak gdyby te postaci, nazwijmy to w charakterze amantek, czyli jak gdyby kobiet, które wpasowują się w obraz taki męski, prawda? Są jak gdyby takim dodatkiem. A później przyszła po prostu na przykład taka właśnie propozycja jak Żurek Ryszarda Brylskiego, gdzie gram tą kobietę z prowincji, taką stojącą na przepaścią. To jest taka postać wyrywająca z tego stereotypu.
Katarzyna Figura zaczęła współpracować z młodymi, eksperymentującymi reżyserkami i reżyserami.
I tak trzepotałam, trzepotałam, aż się wydostałam. No, na pewno to dużo kosztowało, ale myślę, że na pewno to sprawiły te role, te postaci. Jak gdyby i to, w jaki sposób ja w nie wchodziłam też, jak ja realizowałam, bo te różne role kobiece, czy w filmie, czy w teatrze mogłam zupełnie inaczej zrealizować. One mogłyby być zupełnie inaczej zrealizowane. I mogłabym pozostać dalej taką właśnie mniej lub bardziej ciekawą, starzejącą się, ale takim dopełnieniem świata męskiego. No nie wiem, no rzuciłam się na głęboką wodę jednak. Jak gdyby to niespełnienie, ta szamotanina w tej siatce, nie wiem, no była pewnego rodzaju dezynwolturą, taką trampoliną, że to już było tak nieinteresujące, tak dotkliwe, co mam grać, na przykład w jakichś serialach, czy, że ja musiałam z tego się po prostu odbić, no. A odbić się mogę tylko jako aktorka, to tylko mogę się odbić za sprawą jakiegoś ciekawego materiału.
Valerie Solanas to po dziś dzień jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii ruchu feministycznego. Jednak jej wściekłość i czarny humor, znane ze Scum Manifesto, doskonale rezonują z temperaturą i poetyką współczesnych protestów kobiet.
Wydaje mi się niesłychane i też jakoś bardzo optymistyczne to, że podejmowane są przez artystki próby odnoszenia się do tego spadku, który dostajemy po postaciach z jednej strony bardzo żywo i chyba ciągle obecnych w kulturze większości, jak Marilyn Monroe, i tych z kompletnej niszy i marginesu, jak Valerie Solanas, i budowaniu jakiegoś siostrzeństwa, pokazywania desperacji kobiet, które miały do tej desperacji naprawdę poważne powody.
Tworzenie takich ciągów pokoleniowych, które pokazuje, że z jednej strony jesteśmy w procesie i że przecież świat się jakoś zmienia, ale też, że te osoby, które skazane były na jakąś pułapkę stereotypu, zamknięte w jakimś wizerunku, który nie zgadzał się wcale z ich wewnętrzną prawdą, mogą być jednak źródłem jakiejś mocy współcześnie. I dlatego to wideo z kolekcji MSN-u jest takim doskonałym dowodem na możliwości, jakie tutaj te postacie nam oferują.
Finałowa scena filmu daje nadzieję na przyszłość. Samotne, pojedyncze dźwięki grane przez performerki splatają się wreszcie we wspólny, mocny akord. Gdy cichnie muzyka, na ekranie za ich plecami pojawiają się archiwalne zdjęcia Solanas i Monroe, duchowych patronek pracy. Performerki odkładają instrumenty, siadają obok siebie na ławce i śmieją się. Siostrzeńska wspólnota została zawiązana. Pracę, o której opowiadamy w podcaście, zobaczycie na wystawach w nowym budynku Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Już teraz zapraszamy Was do zobaczenia dokumentacji pracy i dalszego zgłębienia jej historii na stronie artmuzeum.pl, pisane przez S. Mecenasem kolekcji MSN jest EY.
Audioteka dziękuję za wysłuchanie odcinka Brzydkie słowo mężczyźni. W odcinku udział wzięły Joanna Krakowska i Katarzyna Figura. Prowadząca Zosia Płoska-Czartoryska. Scenariusz Kuba Depczyński, Jagna Lewandowska i Zosia Płoska-Czartoryska. Współpraca Monika Proba i Wojciech Oleksiak. Nagrania Monika Proba i Studio Wermik. Montaż i udźwiękowienie Monika Proba i Wojciech Oleksiak. Miks Wojciech Oleksiak. Realizacja Move Me Media. Czołówkę i tyłówkę czytała Monika Proba. Zapraszamy do pozostawienia swojego komentarza. Audioteka. Dobrze opowiedziane historie.